Te skurwysyńskie bacho.
Ile dałeś za nią?
16.
Nie, ale to już jest porządna sprawa. Naprawdę porządna sprawa, malutkie przede wszystkim.
No, najmniejsza jaka była, nie? Tam w sklepie.
W sklepie nową, nie?
W sklepie, tak.
Zajumaną taką skoło trzeba dać.
Co?
Zajumaną.
Wielika go złapała i ma filmy tam, kurwa, a zadymał Jacka robi.
Mhm.
Ale kurwa, na tyle co go pierdolnęło, to ja się w ogóle dziwię, że nie jest połamany. Przecież chłopie tam go pierdolnęło tak jakby tu, on tam wylądował, kurwa.
Głupi zawsze masz szczęście, kurwa.
Strasznie go jebło.
Maniek, uśmiech.
Co?
Uśmiech.
A. Ją specjalnie rzuciłeś?
No i jak przeciągnął to?
A, ale dobrze, to niech pan idzie, niech pan idzie.
To już wnukom pokazywał. <laughs> To już wnukom pokazywał.
No kurwa, ty marynarzu nie walisz konia codziennie? Marcin mówi, że nie wali kurwa konia codziennie. Walisz konia? Ej nie, walisz codziennie rano konia? No ty nie walisz konia?
Dwa razy dziennie.
Dwa razy. Paweł, walisz konia? No tak czy nie? Kurwa, pewnie rano, a ty walisz?
A Paweł to jest...
Nie codziennie.
Paweł to jest zmuszony.
A ty marynarzu, jak konia walisz?
Nie, palcówkę se robi, kurwa.
Jedziesz na gruszce? <laughs> On jedzie tak.
A ty kurwa, padłeś.
Serce przebite strzałą. Jedzie.
Ja nie lubię takich tematów.
Nie lubisz tematu?
Bo to dyskretne jest.
Dyskretne jest.
Osobiste.
Bo Pawcio tak wali konia, nie? <laughs> Dlatego dyskretne, bo my normalnie prawo. No nie pierdolę, że nie walisz konia. Patrz, aż prawą ręką się chyta.
Wącha czy czuć?
Wącha czy lewą ma zmęczoną. Lewą ma zmęczoną.
To jeszcze.
O kurde, sorry Manix, ty jeża, my o waleniu konia.
Dlaczego tu ładować, żeby podjechał? Bo tak to kurwa będziemy.
O, a jak chcesz z powrotem, wiesz, żeby się zatrzymała klatka, no to...
To co ty chciałeś? Nic tu.
Dobra, ja naciągnę, Grzegorzu.
A! Będzie, będzie.
Naciągamy! Słaby ten jest, kurwa. Ja ci będę pokazał, bo ja
Dobra, niech nie ciągnie!
Dobra, niech nie ciągnie!
Tomek, tą stronę byś go popchnął, żeby tego orzecha całkiem nie przeszkodził. Mina, nie? O, dobra! Może to pomoże.
Panie Wieśku, uśmiech!
Uśmiech, panie Wieśku! Wędkarzu!
A.
Wędkarzu!
Zbliżenie.
Syć tam, syć sobie!
Pokaż tą kamerkę.
No zaraz, bo się nagrywa.
W telewizji Sławę zrobić.
Na Oscara liczy. Tomek, nie filmuj, bo jak się wędka wkurwi, jak ci pokażę parówę, to impreza zgaśnie.
Tomek, teraz, teraz. Pa, stringi wystają.
Majtki z paskiem w dupie.
Strągi.
Mamy cię! Urzekła was.
A teraz parę. No, Pawcio. Pawcio, podejdź do swojego chłopaka.
Co? No, obróćcie się, nie?
No, parę chcę sfotografować.
Tomek nagrywa swojego kochasia.
Aha, tak, Pawciu. Tak, Pawciu. Aha.
Co się dzieje?
Podsypywał w domu pod niego.
Tomek, Tomek! Borio cię.
Ale Pawcio, powiedz, czy waliłeś dzisiaj konia?
Nie.
Nie waliłeś?
Dzisiaj tylko palcówka była.
<laughs>
Dobra, kurwa, wy co robicie?
Też palimy konia, a ty dzisiaj palisz?
Pewno, że waliłem.
Kurwa, codziennie rano.
Ja zaspałem dzisiaj, nie zdążyłem. Mi tramwaj uciekł.
To wiadomo.
A za 5 lat
to za 5 lat to spłacisz, chłopie, ze 6 tysięcy za to.
Auto.
O, mamy cię.
Kręcony.
Przez was się muszę dzisiaj opić.
A, takie zbliżenie. Niech pan zgadnie, czego zbliżenia robi. <laughs> O, teraz. Kaka, kaka.
Aha, to jest włączone.
Puszczaj czasem, nie? Wiesz, o co chodzi. <laughs> Żeby chłopaki można se kurwa później nie pomyśleli. Co to się teraz robi?
A, to duże jest.
Taterka. Ding.
Się patrzą.
Nie, Paweł Piła odpala specjalnie, masz.
No, popisuje się, nie?
Marynarzu! Wyciąg rzewacka!
Chyba ryba.
Nie. O! Nagrywaj go, nagrywaj, patrz! Włożył ręce do kieszeni i się wackiem bawi. Ding, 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 ding. <laughs> Że co?
Ja później pokazuję i mówię tak, że trzeba popierdolić.
Że co?
Trzeba popierdolić.
Co popierdolić?
Popierdolić, a później wypierdolić.
Aha.
No. Emusie to jest dobre, kurwa, oko za świat.
<laughs> Maniksa przybliż, Maniksa, Maniksa, dawaj go, patrzę się. <laughs> Wylukał. <laughs> Mamy cię!
A później pójdziesz, kurwa, do Ryśka, rozumiesz, na tapetę. Jak to obejrzy. Że stoisz, a nic nie robisz. Może tu prześwietli Rafał, jak piwo podnosi, kurwa, i puścisz mu później.
Już taterka pokazana.
Tańcz, Buba, tańcz. Parę słów do mikrofonu.
Weź opowiedz mu coś, Bartek.
Taka nieuczesana w piżamie.
<laughs>
Ty, poczekaj, jak się udupcymy. Poczekaj, jak się udupcymy wieczorem, będziemy nagrywać.
Spadaj z tą kamerą.
Słyszysz, Grzesiek?
No, nie ma spadaj, kobieto.
Kurwa.
No, bo ci zrobiłem zbliżenie.
Poszedł już?